Mówić, tak że będzie podłożona ścieżka dźwiękowa. Też ludzie się później boją, że będą gdzieś w internecie ponagrywani, a to kompletnie nie o to chodzi.
To znaczy się, ja, ja się nie boję, proszę pana. Tylko po co?
I trzeba zapłacić tak tantiemy za, za takie przyjemności też. To jest dosyć ważna część, dlatego że zdjęcia, żeby nie wiem jak dużo ich było, nigdy nie oddadzą tak naprawdę rozkładu pomieszczeń.
Pan jest w tym biznesie, pan wie, co dobre. I reklama dźwignią handlu. Dlatego handlu, biznesu, wszystkiego.
Znaczy tutaj powiem szczerze, że to jest rzecz, przez którą wiele osób prywatnych nie chce współpracować.